Dzisiaj, kochani, dzień niemałej wagi, dlatego że dzisiaj umówiłam się na dziarkę, na tatuaż malutki, ale będzie tutaj gdzieś na żebrach, tak żeby go było widać pod biustonoszem. Myślałam już od jakiegoś czasu, żeby sobie nowy tatuaż zrobić. Mam już dwa tatuaże i moje tatuaże zazwyczaj właśnie są małe i w mało widocznych miejscach. Raczej widać je dopiero wtedy, kiedy się rozbiorę do rosołu albo kiedy jestem na plaży w bikini. A tak to nawet na siłowni jakoś tam bardzo nie przebijają, bo w sumie na siłowni też jestem dosyć roznegliżowana zazwyczaj. Także tak, wzór mam wybrany już od dłuższego czasu. Chodzą za mną dwa tatuaże, jeden napis. Napis chodzi za mną od bardzo, bardzo dawna. Natomiast stwierdziłam, że jeszcze na to, co chciałabym napisać, nie zasłużyłam. Tak myślałam jeszcze jakiś czas temu, teraz już myślę, że tak, że zasłużyłam i że też będę robić jeszcze kolejną dziarkę. Natomiast dzisiaj robię symbol kobiecości, symbol intuicji i naszej kobiecej energii. Ciekawa jestem, czy już się domyślacie, co to będzie. Zabieram Was ze sobą. Myślę, że będzie bolało, chociaż ja akurat jestem dosyć odporna na ból. Natomiast no, w tym miejscu podobno boli. Także trzymajcie kciuki. Oj, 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 chrypka, nie wiem czemu. OOTD na dzisiaj to spódnica stuletnia z Zary. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś wiele lat temu był taki trend właśnie na tę spódnicę tutaj z taką haleczką krótką. Także mam dwie takie spódnice, druga jest różowa i noszę je nieustannie od bardzo, bardzo wielu lat, więc ewidentnie no jakaś tam klasyka. I do tego buciory. Zaraz dojdzie jeszcze ramoneska. A, no i oczywiście, nie wiem, czy to widać, <clears throat> no i oczywiście na szyi mój ulubiony Swarovski, do tego gwiazdka z Mykonos. Na łapce mam zegarek Tousa, bransoletkę Tousa i bransoletkę z Meksyku. Na razie się jeszcze jej nie pozbywam, jakoś tak mi się dobrze nosi. No i pierścionek Tousa. I pazurki, hybryda, Kabos. Ramoneska dorzucona, dorzuciłam też szanelkę moją, Boya. I tak, jeszcze dorzucę szal Gucci, jeszcze jedną kurtkę i wtedy już będę gotowa do wyjścia. I szal Gucci też już dorzucony. Powiem Wam, że sprawdza mi się wyśmienicie. I w sumie, że mimo to, że tak jak Wam mówiłam, pogniótł mi się ostatnio, to mimo, że go nie wyprasowałam, Jakoś tak sam się wyprostował, wyprasował. Nie mam póki co ciągle żadnych zaciągnięć odpukać, także no bardzo ładnie on wygląda i bardzo podoba mi się to, że właśnie nie widać tego logo. Naprawdę trzeba stać z bardzo, bardzo bliska, żeby to zobaczyć i też bardzo się przyglądać. Także tak to wygląda. No taka czarownica. Kochani, jestem już w domu. Dziarka jest, natomiast nie zobaczycie za dużo, ponieważ jest trochę pokrwawiona. Jest pod taką folią specjalną. No, kto zgadł, że będzie to księżyc, to gratuluję. Natomiast wracając, jest troszkę pokrwawiona i jeszcze przez dłuższą chwilę będzie musiała być tutaj pod tą folią, także wrócę do Was, jak już to mi się troszkę zagoi. Pytałam Was jakiś czas temu na Instagramie, czy polecacie mi jakąś klinikę urody, taką sprawdzoną, profesjonalną, gdzie mogłabym wykonać różnego rodzaju zabiegi na twarz. Wiecie, że od zeszłego roku staram się właśnie też bardziej profesjonalnie zadziałać. No i w końcu zdecydowałam, dzięki Waszej pomocy, że wybiorę się do kliniki Revitalife. Przejrzałam stronę, przejrzałam cennik, przejrzałam opinie w internecie i wszystko mi się zgadza, plus też lokalizacja i dojazd mi się zgadzają. Także tam będę teraz chodzić, już tam byłam na pierwszej wizycie. Bardzo dobre wrażenie odniosłam, było bardzo profesjonalnie, bardzo wyczerpująco wszystkim mi tam opowiedziano. Także zdecydowałam, że umówię się też na zabiegi. No i co? Została zbadana moja cera. Ja nie mówiłam jakoś za bardzo o tym, gdzieś tam wspominałam, ale jakoś nie bardzo, bardzo Wam, że ostatnio trochę mi się skóra zmieniła. No i byłam już u 3 różnych dermatologów i wszystko wskazuje na to, że poszła ona w stronę skóry wrażliwej, naczynkowej, z normalnej. Także teraz będę o nią dbała troszkę inaczej niż dotychczas. No, powiedziano mi, że jest to normalne, że właśnie po 30 Ta skóra może się drastycznie zmienić. Ona podobno jest u mnie w bardzo dobrym stanie, natomiast po prostu genetycznie takie mam predyspozycje, że teraz ona będzie jednak bardziej wrażliwa, naczynkowa, z tendencją do trądziku różowatego nawet. Zobaczymy, jak z tym trądzikiem będzie. No na razie jestem bardzo zadowolona, wszystko jest git. Natomiast właśnie w klinice Revitalife pani ułożyła mi taką serię zabiegów, także będziemy działać kwasami. Będzie to kwas azeleinowy, mam nadzieję, że dobrze mówię. Jak nie, to będzie tutaj tekst. Także będziemy robić tym kwasem, on ma być taki dosyć delikatny i dobry właśnie dla mojej skóry. I 4 zabiegi wykonamy, a później do mojego typu skóry najbardziej wskazane będzie osocze bogatopłytkowe i to powinnam robić jakieś 2 razy w roku. Także na razie taki plan na wzmacnianie skóry i na to właśnie, żeby ona jak najdłużej była młoda i piękna. No i dzisiaj właśnie idę na pierwszy zabieg kwasem. Ja teraz dużo o tym też czytam właśnie, co po 30 najlepiej robić, także najczęściej pojawiają się właśnie kwasy, retinol, mezoterapia i właśnie osocze. Także działamy. I ja Was biorę ze sobą i będę Wam też mówiła o moich wrażeniach odnośnie zabiegów, odnośnie kliniki. Także co, przebieram się, ogarniam się, oczywiście facjata bez makijażu. Działamy.
Zaczynamy od takich miejsc, które są mniej wrażliwe, czyli czoło, policzki, ale bliżej żuchwy. Schodzimy delikatnie w kierunku szyi, raz przy razie. I druga strona.
Kochani, wróciłam już z zabiegu. Bardzo krótki zabieg, chyba trwał jakieś 15, no maks 20 minut. Nałożone zostały dwie warstwy kwasu azelainowego. Słuchajcie, za dużo tam jest samogłosek, myli mi się to, ciężko mi to jest zapamiętać i wymówić. W każdym razie dwie warstwy kwasu, a teraz na twarzy jeszcze mam trzecią warstwę, ale to już jest żel, który mam zmyć po godzinie do 2. No i co?
Po tym kwasie twarz ma być dogłębnie oczyszczona i też ładnie zregenerowana. Wszystkie przebarwienia mają sobie pójść precz. Ja tutaj ostatnio miałam problem z brodą, która jest już teraz permanentnie czerwona, mimo że tam nic się nie dzieje, ale po prostu takie po wypryskach mi zostały przebarwienia. Także to sobie ma pójść precz. Tak jak powiedziałam, może zrobię Wam zbliżenie na twarz. O, tak się błyszczę od tego żelu teraz. No i co? I docelowo skóra ma być nawilżona, pięknie napięta i dłużej młoda. Taki jest cel. Ten kwas jest jednym z tych najdelikatniejszych, więc on właśnie jest dla skóry wrażliwej, z tendencją do trądziku różowatego i tak dalej, i tak dalej. No i dowiedziałam się, że moja skóra bardzo dobrze zareagowała na ten kwas, więc zamiast 4 zabiegów, o których Wam mówiłam, prawdopodobnie kolejny zabieg to już nie będzie kwas, tylko endermologia, czyli napinanie twarzy. I jeszcze Wam dokładniej o tym zabiegu opowiem, jak już go zrobię sobie. Także bardzo mi się podoba to, że dziewczyna, bo nie wiem jak wygląda w całym tym miejscu, czy wszyscy tam tacy są, natomiast dziewczyna, kosmetolog, która mnie tam obsługuje, Kamila, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, jeżeli ogląda, ma bardzo dużą wiedzę i naprawdę czuję się przy niej bezpiecznie i o to mi chodziło. Także widać, że ona reaguje też na bieżąco na to, co widzi. No, zbadała moją skórę, powiedziała, że będą to 4 zabiegi kwasami, ale właśnie będziemy skórę obserwować, jak ona reaguje na te kwasy. Zareagowała wyśmienicie, więc powiedziała, że prawdopodobnie zostaniemy tylko przy tym jednym zabiegu na kwas i będziemy już dalszymi działały zabiegami. Zabieg kosztował nieco ponad 3 stówki. I na kolejny zabieg mam się zapisać za około 2-3 tygodnie. Także tak, no i po zmyciu tego żelu też dam Wam znać, jak to wszystko wygląda, się prezentuje. A jeszcze Wam pokażę, jak ja się prezentuję. Przyszłam do domu, jeszcze się nie rozebrałam i mam, słuchajcie, szal Tousa, który Wam pokazywałam w ostatnim filmie o prezentach urodzinowych. Noszę go namiętnie i widzicie, że nawet całkiem nieźle wygląda do czarnej kurtki. Jak są jasne dżinsy i ten szal, to po prostu jest idealnie. A pod kurtką mam zwykły taki sweterek, to chyba jest Zara albo Esprit, coś w tym stylu. I tak właśnie sobie noszę ten szal Tousa. No bardzo on mi się dobrze sprawuje, słuchajcie, namiętnie, namiętnie noszę. Chciałam Wam jeszcze szybko pokazać przesyłki. Słuchajcie, taką ogromną pakę dostałam z Avonu. Naprawdę jest to wielkie. Nie wiem, czy widzicie, zobaczcie tutaj proporcje, ale teraz może zobaczycie. Taka przesyłka i tutaj są kosmetyki podzielone na wiek 25+, 35+, 45+ i 55. I mamy tutaj przeróżne kremy, sera, ampułki, także będzie testowane.
A przynajmniej będzie testowana ta grupa wiekowa 35 plus i 25 plus. No bo jakoś tak jestem pomiędzy. Także te dwie rzeczy będę testować. Także bardzo, bardzo dziękuję. A tu kolejna przesyłka, bardzo mnie ekscytująca, od Easy Living, czyli dziewczyny, które stworzyły swoją markę i sprzedają tego typu rollery. Już Wam pokazuję, co dostałam. Ten złoty roller, z tego cieszę się bardzo, dlatego że ostatnio zauważyłam, że trochę mi podbród leci w dół, a ten roller ma właśnie pomagać naciąganiu, napinaniu skóry, także no zobaczymy, zobaczymy, na pewno będę korzystać z tego bardzo dużo. Poza tym kolejny roller, to z tego co kojarzę jest nowość w sklepie, soniczny roller do masażu twarzy. Przepięknie to wygląda. Też na pewno będę dużo z tego korzystać, bo słyszałam, że dziewczyny się tym zachwycają, że te rollery naprawdę dają bardzo dobry efekt, a na pewno jest też bardzo przyjemne. Więc tak, co tu jeszcze przyszło? Bańka do masażu twarzy. A to już otwierałam. Tak to wygląda. Więc to też się będzie przysysało i po twarzy można tym jeździć. Bardzo jestem też tego ciekawa. No szczerze mówiąc, to do celulitu, do całego ciała, to takie rollery, które... Rollery, w sumie nie wiem jak to nazwać, bo to nie jest roller. To takie przyssawki, które wszędzie są teraz reklamowane. Słuchajcie, ja to mam do ciała i korzystam właśnie na udach, dlatego że tam mam celulit i to działa. Naprawdę działa, więc do twarzy z chęcią też przetestuję. A tu jeszcze serum wegańskie, pewnie właśnie do masażu twarzy.
I kolejny dzień po zabiegu kwasami. Słuchajcie, jestem bardzo zadowolona z zabiegu. Mam pięknie zwężone pory, twarz jest rozświetlona, wszystko cacy. Jedyne co się nie sprawdziło, to to, że mam tutaj kilka takich malusieńkich czerwonych krosteczek. No i było powiedziane, że one prawdopodobnie znikną, natomiast one nadal są i wręcz mam wrażenie, że doszło kilka nowych. Także no to się nie sprawdziło, natomiast cała reszta faktycznie jestem bardzo, bardzo zadowolona. To był pierwszy zabieg, więc no mniemam, że kolejne zabiegi będą jeszcze, jeszcze lepsze i ta skóra będzie jeszcze lepsza. Także będę Was update'ować. A tymczasem chciałam Wam pokazać, dlatego że doszły mi jeszcze prezenty urodzinowe niespodziewanie i chciałam Wam je pokazać, bo są naprawdę bardzo fajne. Także zasiadam z Wami i pokazuję. I już jestem zasiądnięta, zgromadziłam prezenciory, które jeszcze doszły. Słuchajcie, dwa pierwsze To są rozświetlacze i to są rozświetlacze marki Becca. Oba to jest ten sam kolor, czyli opal, natomiast ten jest, tak jak widzicie, w formie płynnej. No Becca ma świetne te rozświetlacze, chociaż teraz też te tanie marki tak dopracowały swoje formuły, że naprawdę momentami trudno rozróżnić. No, natomiast Becca wydaje mi się, że to była taka jedna z pierwszych firm z takim mega naciskiem na rozświetlacze i bardzo dobrze im to idzie. No i tak to wygląda. I to jest taki delikatnie złociutki, żółty, idealnie nadający się kolor właśnie dla naszej polskiej karnacji. Także bardzo, bardzo mi to przypadło do gustu. Jest bardzo delikatny w tej formule właśnie płynnej. Bardzo taki efekt mokrej skóry, zdrowej skóry, naturalny, czyli mój ulubiony. Natomiast właśnie mam ten sam kolor jeszcze w miniaturce, bo to był taki zestaw właśnie dwóch miniaturek. I tak wygląda on w kamieniu. W kamieniu zdecydowanie efekt jest mocniejszy. Także jeżeli byście się zastanawiały, to delikatny efekt właśnie ten płynny, bardzo delikatny, a taki mocniejszy właśnie taki jak mam dzisiaj tutaj, to jest ten w kamieniu, mam też go na nosie. Piękny, piękny, na pewno zarówno latem, jak i właśnie teraz super się nada. Bardzo delikatnie zmielony, więc też te drobinki są malusieńkie i wyglądają przepięknie, nie ma tam przerostu formy nad treścią, także super. No i kolejne rzeczy, które dostałam, to jest wszystko Tousa. Słuchajcie, jak się raz powie, że się lubi jakąś markę, to potem wszyscy się na tym fokusują. I wszystkie prezenty są właśnie, wszystkie, dużo prezentów jest właśnie z tej marki, którą się wymieniło. Także mam jeszcze trzy prezenty z Tousa. Jeden już widzieliście na filmie, to jest ta bransoletka, może Wam ją ściągnę. O, ona się tak otwiera. Uch. I tutaj ma takiego maciupcieńkiego, sfokusujesz się dziadu jeden. Tu jest taki malusieńki misiaczek, bardzo, bardzo delikatny, tak naprawdę też nie widać go jakoś bardzo, bardzo, jak już jest na ręce. No i leciusieńka jest, leciusieńka. I teraz tak naprawdę to jest taki mój zestaw na co dzień właśnie z tym zegarkiem też Tousa. Kolejny prezent to jest taki maleńki portfelik, jestem w nim zakochana. Wiecie, że ja korzystam z card holderów od dłuższego czasu, bo są malutkie, ja mam coraz mniejsze torebki, więc wolę mieć też malutki portfelik. Natomiast ostatnio troszkę mnie card holdery zmęczyły tym, że właśnie, no ja rzadko korzystam z gotówki, prawie w ogóle, ale ostatnio miałam taki okres, że jednak było trochę tej gotówki No i ciężko się z cardholderem funkcjonowało. A tu proszę, dostałam taki malusieńki portfelik i w sumie na razie korzystam z niego. Myślałam, że będę tak zamiennie raz z cardholdera, raz z niego, ale na razie korzystam głównie z niego. On ma takie malutkie przegródki, no i tutaj właśnie trzymam sobie karty, trzymam sobie drobniaki i trzymam sobie papierowe pieniądze i sprawdza mi się to bardzo dobrze. Bardzo Wam polecam, jeżeli właśnie kupujecie cardholdery albo takie małe portfele, żeby to był jakiś taki mocny kolor, bo jak wrzucacie do przepastnej torebki, to jest dużo łatwiej znaleźć, także no bardzo mi się to podoba i super mi się z niego korzysta. No i kolejna rzecz z Tousa, zwierzęca, mocno zwierzęca, czyli moja nowa owca. Bardzo mi się te torebki spodobały, jakie tylko zobaczyłam. To jest nowość w Tousie i są na razie dwa kolory, różowy i szary. No i właśnie ten różowy, bardzo się cieszę, że właśnie na niego padło, bo on mi się podobał najbardziej. One teraz w ogóle chyba są przecenione o połowę, bo Tous ma zawsze w nowym roku przeceny, także możecie sobie zajrzeć. No i co, tutaj ma lustereczko, takie przesłodkie i właśnie z tym napisem Tous taką etykietkę. Tutaj rączkę do trzymania, no i można sobie przewiesić i powiem Wam, że bardzo wygodnie się z tego korzysta. Ją się też rozpina tak, można na maksa ją rozpiąć, że w ogóle można ją całkiem, całkiem otworzyć. No i jest słodziutka i w tym okresie właśnie takim zimnym sprawdza się idealnie, fajnie wygląda właśnie do swetrów, ale też do jeansów jasnych, więc no myślę, że też taka jedna z bardziej oryginalnych w mojej kolekcji. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak ona wygląda na mnie, przewieszona. I co, bo to chyba wszystkie prezenty już, które doszły. Wszystkie. To teraz zobaczycie, jak wygląda na mnie. I tak wygląda torebunia zawieszona. No jak taka po prostu owieczka, która za Wami chodzi. Bardzo dobrze mi się z niej korzysta. Także Wam też polecam. No pewnie też pojawią się nowe kolory. Znając Tousa, to on najpierw rzuca dwa kolory, jak jest nowa torebka, a potem jak torebka się dobrze sprzedaje, to dorzuca jeszcze dużo, dużo nowych kolorów. Także tak jak mówiłam, na razie była tylko ta różowiutka i chyba jeszcze szara. W ręce wygląda to w ten sposób i szczerze mówiąc nawet całkiem często o dziwo z tego korzystam. Myślałam, że to raczej będzie tylko taki element dekoracyjny, ale nie. Dobrze, że jest ta rączka, bo czasem się przydaje.
I miałam Wam powiedzieć jeszcze o dziarce, także już Wam pokazuję, jak wygląda. Ciągle jeszcze nie jest to zdrowa, stuprocentowo dobrze wyglądająca dziarka, dlatego że dopiero minęło raz, dwa, trzy, cztery, no niecałych 5 dni, odkąd ją zrobiłam, a tak naprawdę ona potrzebuje tak ze 2 tygodnie, żeby się uleczyć i już ją Wam pokazuję. I tak prezentuje się mój mały, nowy tatuaż. Półksiężyc. Troszkę się zbliżę. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze, czy nie. W każdym razie tu są co najmniej 3 kolory, dlatego że jest granat, jest troszkę jaśniejszy niebieski, jest też różyk i to ma być taka właśnie mała galaktyka w księżycu. Jeszcze to się goi, dopiero za 2 tygodnie będzie wyglądało to tak, jak powinno. Jeszcze gdzieniegdzie są strupki i te linie też nie są takie wyraźne, kolory też jeszcze nie są docelowe. Ale tak, oj, ale proporcje tak wyglądają, więc on jest właśnie tuż pod stanikiem widoczny, nie jest za duży. I zdecydowałam się właśnie na taką dziarkę, dlatego że symbolizuje wszystko to, w co wierzę, czyli właśnie w ogromną siłę kobiecą, w intuicję wierzę bardzo, szczególnie moją. Moja intuicja jest po prostu najlepsza na świecie. Dodatkowo jest to symbol magii, wszystkiego co mistyczne. Też czuję się z tym związana jak najbardziej. No i jest to też znak przemian, śmierci, życia, reinkarnacji, ponownego narodzenia. Także no, jak znalazł, jak znalazł. Jedyne co, to jak zwykle oczywiście miałam problem, dlatego że ja, tak jak już wspomniałam, robię sobie zazwyczaj małe tatuaże, no i tatuażyści, tatuatorzy mają bardzo duży problem z tymi małymi tatuażami i zawsze najdłużej trwa przekonywanie artysty, żeby mi taki tatuaż wykonał, bo zazwyczaj jest dużo krzyku, że to będzie za małe, niewidoczne, że trudno, że ciężko. Także też tutaj musiałam poświęcić sporo czasu, żeby w końcu to był ten rozmiar, a nie inny, nie większy. Także ciężka sprawa, ciężka sprawa, ale jest taki, jaki chciałam, także jestem bardzo zadowolona. No i co? I zobaczymy, co jeszcze się tam pojawi u mnie. No pewnie znowu, jeżeli coś się pojawi, to będzie to małe i w mało widocznym miejscu. Dajcie znać, jakie wy macie tatuaże. Jestem ciekawa. Niekoniecznie musicie pisać, co sądzicie o tatuażach, bo domyślam się, że jedni kochają, drudzy nie, ale to jest każdego wybór i kto co lubi, jak lubi. I to, słuchajcie, byłoby na razie na tyle z update'ów, z nowych zakupów, ciuchów, prezentów i tak dalej. Widzę się z Wami już niebawem. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia soon!